Ja myślę, że zawsze cena, która nie pokrywa kosztów, jest zawsze za niska. Tak to można ująć. Tak samo przetwórcy, jeśli mają ofertę z sieci handlowej na zakup swoich produktów poniżej kosztów produkcji, no też powiedzą, to jest stanowczo za niska cena. Aczkolwiek wszyscy jesteśmy w tej samej sytuacji, no bo co zrobimy z tymi produktami? To jest bardzo niedobra sytuacja. A z drugiej strony właśnie te koszty. Więc tak, oczywiście, to można mieć pretensje, tylko trzeba pamiętać o tym, że to nie minister decyduje o cenach. O cenach decyduje rynek, a ten rynek zaczyna się robić bardzo trudny. Popatrzmy na te wszystkie geopolityczne zmiany, popatrzmy na tą, no niestety konsekwentną politykę Unii Europejskiej, która osłabia własne rolnictwo, osłabia własne przetwórstwo, własną gospodarkę, a zarazem otwiera ten rynek wewnętrzny Unii na produkty z innych krajów. Teoretycznie można powiedzieć tak, handel to jest bardzo dobra rzecz. Na handlu rozwinęliśmy naszą gospodarkę żywnościową, bo rozwinęliśmy ją poprzez eksport. Tylko że żeby cokolwiek sprzedać, żeby zdobyć rynek, żeby na nim się utrzymać, trzeba być konkurencyjnym. W tej chwili te proporcje się odwracają. Okazuje się, że Niemcy, Holandia, Francja, Włochy mają jednak tańsze państwo, mniejsze obciążenia, lepsze systemy wsparcia i mimo że teoretycznie koszty powinny być u nich wyższe, to okazuje się, że ceny, które oferują, są lepsze. Są większe strumienie surowców, jest inaczej zorganizowany handel, mają giełdy chociażby spółdzielcze, mają potężne strumienie jednolitych jakościowo surowców. To wszystko obniża koszty. I nagle się okazuje, że wszyscy przyciśnięci tutaj tymi kosztami, no niestety zaczynają szukać chociażby tańszych surowców. To tak jak z podatkiem cukrowym, który nam rząd za chwilę chce zafundować, czyli w sytuacji, kiedy za chwilę będziemy mieli potężny napływ cukru z Mercosuru, z Ukrainy i z USA, to nagle nasz rząd próbuje obłożyć bardzo dużego klienta dla cukrowni, czyli branżę napojową, dodatkowym potężnym podatkiem. No nie ma w tym żadnej logiki, kompletnie żadnej. To nie jest ten moment, kiedy to należałoby robić. Rozumiemy dziury budżetowe, rozumiemy, nie wiem, wydatki na obronność czy olbrzymią dziurę w NFZ-cie, ale chyba to nie powinno polegać na tym, że uderza się tak mocno w ten jednak mimo wszystko wrażliwy sektor, jakim jest chociażby produkcja buraka cukrowego, rolnictwo, przetwórstwo i cukrownie. No tego się nie powinno po prostu robić.